Witam Was wszystkich, ja się nazywam Nyx, a to jest moja kuchnia. Witajcie, postanowiłem Wam troszeczkę opowiedzieć o magii takiego przedmiotu powszechnie znanego i często używanego właśnie jako taki, nie wiem, talizman domowy, czy też po prostu no, ludzie korzystają też jakby z podkowy w magii ludowej, czy też nawet jeżeli chodzi o poziom zabobonów. A ja Wam chciałem troszeczkę opowiedzieć o tym, jak ona jest naprawdę wykorzystywana w czarostwie tradycyjnym. Ponieważ tak, podkowa jest jednym z takich narzędzi mocy i jest faktycznie wykorzystywana w naszym kunszcie, więc mam nadzieję, że będzie to ciekawy dla Was odcinek, no i że też poszerzy troszeczkę Wasze wiadomości i Wasz warsztat magiczny, prawda? Podkowa jest właśnie jednym z tych przedmiotów, które w magii ludowej funkcjonują nie tyle jako symbol, ponieważ no wiadomo, magia ludowa czy czarostwo tradycyjne nie są systemami symbolicznymi, tylko jest to realne narzędzie, które porządkuje relacje pomiędzy światem ludzi a tym, co znajduje się poza nim. Jej skuteczność wcale nie wynika z jakichś abstrakcyjnych, jak już powiedziałem, inteligibilnych znaczeń, ani też wcale nie wynika z późniejszych systemów ezoterycznych, chociaż współcześnie podkowa się interpretuje no, w takie dziwne sposoby, o czym ja powiem troszeczkę jeszcze na końcu, ale teraz się nie chcę rozdrabniać. Tak naprawdę znaczenie podkowy w czarostwie tradycyjnej wynika z bardzo konkretnej ontologii materiału i funkcji i historii jej użycia. W tradycyjnych kulturach europejskich podkowa bowiem nie była żadnym talizmanem szczęścia, tylko przede wszystkim apotropajonem, a więc przedmiotem odwracającym różnego rodzaju negatywne wpływy, również blokującym działanie negatywnych sił i duchów, a także stabilizującym granice. Żeby zrozumieć, w jaki sposób podkowa działa i na czym się opiera jej siła, trzeba przede wszystkim pojąć, że podkowa jest przede wszystkim przedmiotem głęboko liminalnym. Powstaje w ogniu, jest noszona w ruchu, a swoje właściwe działanie ujawnia dopiero wtedy, kiedy tak naprawdę spocznie na progu lub w okolicy przejść, czyli właśnie w przestrzeni liminalnej. Jest to taki talizman, artefakt, który nie należy ani do drogi, ani do domu, lecz właśnie do przejścia między nimi, do miejsc pomiędzy. Tam, gdzie właśnie porządek świata musi zostać wyraźnie wyznaczony. Przede wszystkim właśnie jeżeli chodzi o magię ochronną, magię przejść i tak dalej. Kluczowe znaczenie tutaj, myślę, ma fakt taki, że podkowa jest wykonywana z kutego żelaza. Żelazo w folklorze europejskim, tak jak i w czarostwie tradycyjnym, wcale nie jest postrzegane jako neutralny metal, lecz jako metal, który należy wyłącznie do porządku świata ludzkiego. To jest bardzo, bardzo stary tak naprawdę i pierwotna symbolika żelaza, czy też znaczenie żelaza, właściwie nie tyle symbolika, co również jego znaczenie ontologiczne.
Od najdawniejszych czasów, tak, od pierwszych w ogóle wspólnot kowali, zarówno w Afryce, jak i starożytnej Grecji, ten związek żelaza i magii jest nierozerwalnie złączony i również u nas kowale często byli takimi magami, powiedzmy ludowymi, którzy odpowiadali za zabezpieczanie właśnie granic, usuwanie negatywnych wpływów, etc. Więc kucie żelaza w ogniu, jego formowanie i przyporządkowanie funkcji użytkowej czyni je czymś obcym wobec bytów liminalnych, więc różnego rodzaju duchów, istot nieludzkich, zjaw, obecności zmarłych, bytów demonicznych. Żelazo nie emanuje własną energią, ono po prostu narzuca porządek. Ono ustanawia granice, tak? Ono jest twarde, odporne, niepodatne na to, co wymyka się formie, więc właśnie na wszystkie rzeczy duchowe. Ono nie jest nośnikiem symboli, lecz właśnie narzędziem ontologicznym. I nie tyle przedstawia porządek świata ludzi, lecz raczej go narzuca w sposób twardy, telluryczny, bezkompromisowy wobec bytów, które do tego porządku nie należą. Podkowa jednak ma szczególny status, nawet w obrębie żelaza. I tutaj należy to zrozumieć. To jest bardzo, bardzo ciekawy element, ponieważ jakby często ludzie we współczesnym świecie nie zdają sobie sprawy, że żelazo w czarostwie tradycyjnym, jak i właśnie dawniej w tradycji europejskiej, się dzieli na żelazo żywe i żelazo martwe. I jeżeli chodzi o podkowę, to mamy tutaj do czynienia bardziej z żelazem martwym. To znaczy to rozróżnienie polega przede wszystkim na tym. Żelazo żywe to jest żelazo, które jest używane, to jest żelazo, które rozcina, to jest żelazo, które zabija, którego używamy w wojnie, w pracy. Więc na przykład to są noże, różnego rodzaju ostrza, sierpy, kosy, nożyczki i tak dalej. I ono właśnie ma taką moc agresywnego narzucania woli, granic i porządku. Natomiast żelazo martwe, takie jak podkowa, to jest żelazo, które jest jakby w spoczynku, więc ono już zostało zużyte, tak? Podkowę zwykle zdejmuje się z kopyta lub gdzieś ją znajdujemy. Na przykład no, ja tutaj mam podkowę, którą znalazłem w ogóle na rozstajach, także to już jest chyba epickość liminalności. Tu też jest podkowa, którą kiedyś znalazłem na padoku, tam gdzie jeździłem konno. Więc wracając do tematu, podkowa jest więc tym żelazem, które już się przeżyło i jednocześnie nie jest ona w ogóle agresywna. Nie jest bronią, nie jest narzędziem agresji. Jej funkcja jest związana właśnie z ruchem, z drogą, z cyklicznym kontaktem z ziemią. Koń w kulturze europejskiej to jest w ogóle zwierzę właśnie progowe, wojenne, wróżebne, to jest psychopomp, który przenosi duszę między światami, tak? Także przenosi człowieka między miejscami i stanami, co choćby dokumentuje mnóstwo naszych bajek ludowych. Ja zawsze zachęcam do tego, żeby się z nimi zapoznawać.
No ale dobrze, wróćmy do tematu podkowy. Podkowa jest noszona przez konia, ona nasiąka jego potem, jego krwią, ma kontakt z ziemią, ma kontakt z ruchem, tak? Cały czas o tą ziemię uderza, więc ona zna drogę. I właśnie dlatego ta relacja z drogą i progiem czyni ją tak skuteczną w ochronie domów, obejść i warsztatów, bo ona narzuca różnego rodzaju ścieżkom porządek i potrafi blokować przejścia. Więc ważne, jak widzicie, jest to, że podkowa musi być używana, zużyta. Często też się używało podków zdeformowanych. Na przykład tutaj właśnie jest taki przypadek, prawda? Ona, widzicie, jest no starta, bądźmy szczerzy. Ona jest całkowicie starta tutaj z tej strony, więc jest troszeczkę zdeformowana. Natomiast nowe, nieużywane podkowy no nie mają tego znaczenia, no bo nie były używane, tak, nie mają tej mocy. Nie chodzi o estetykę, nie chodzi o ładunek energetyczny, ale chodzi po prostu o historię użycia. Podkowa, która zakończyła swój cykl użytkowy, przechodzi w stan żelaza progowego. I nie działa aktywnie, stabilizuje granice. No i to ją właśnie odróżnia, jak już powiedziałem, zarówno od ostrzy, jak i od na przykład gwoździa czy innych konstrukcji elementów metalowych. Tak więc w tradycyjnym czarostwie podkowa jest narzędziem ochrony pasywnej. Ona nie służy do rzucania czarów, nie jest fetyszem, nie jest pojemnikiem intencji. Ona po prostu działa poprzez swoją obecność. Przede wszystkim właśnie ta obecność, jeżeli jest nad drzwiami, pod progiem, w fundamencie budynku, ona ma ten sens, że zamyka to, co powinno być zamknięte i nie dopuszcza do niepożądanego ruchu. Ona nie walczy aktywnie z zagrożeniem. Ona po prostu wzmacnia granice i uniemożliwia jej przekroczenie i to jest jakby jej główna siła. I co ciekawe, ta właśnie funkcja progowa staje się szczególnie istotna nie tylko w czarostwie tradycyjnym, ale też w nekromancji i ogólnie w praktykach właśnie takich około nekromantycznych. Na przykład w magii ludowej. We wszystkich tych ścieżkach śmierć nie jest postrzegana jako stan definitywny, ale śmierć jest postrzegana jako proces, proces przejścia, tak, który może zostać zakłócony, zmarły może wracać, błąkać się, przywierać do różnych miejsc i ludzi, no i to wiadomo powoduje problemy. Więc podkowa nie jest używana bynajmniej do przywoływania zmarłych. Tutaj nie ma na to żadnych wiarygodnych źródeł i nigdy chyba ich nie znajdziemy. Ale ona przede wszystkim zapobiega ich powrotom i zamyka te drogi powrotu. Ona odcina trasę, którą znało ciało, bo wiadomo, że zmarły jakby zna drogę do domu zwykle. Nawet jeżeli jest zamykany na cmentarzu, to i tak zna drogę do domu. Więc często wykorzystywano podkowy, żeby właśnie się zabezpieczyć przed duchami zmarłych. I to jest do dzisiaj używane w czarostwie tradycyjnym, na przykład jeżeli Ja akurat zajmuję się nekromancją i czarostwem tradycyjnym, więc powiedzmy inaczej trochę pracuję ze zmarłymi, ale często w czarostwie tradycyjnym jak się idzie po ziemię cmentarną, albo jak się idzie po inne rzeczy z cmentarza i istnieje zagrożenie, że coś może pójść za nami do domu, tak? To się właśnie nosi przy sobie podkowę jako zabezpieczenie i jak wchodzimy do domu, to tą podkową stukamy o próg. I to sprawia, że cokolwiek za nami szło, no nie jest jakby w stanie tego progu przekroczyć. Więc ona pełni taką funkcję domknięcia po kontakcie właśnie z grobem, z cmentarzem, z innymi miejscami śmierci, jakimiś nawiedzonymi ruinami, tak? Używa się jej po to, by nie przynieść niczego ze sobą. To jest takie techniczne zakończenie kontaktu. Ona zamyka obieg, kończy relację, przywraca porządek przestrzeni domowej. Po prostu, więc no jest, myślę, taka bardzo użyteczna, tak? Jeżeli właśnie przechodzimy różne progi. No czarostwo tradycyjne jest sztuką chodzenia między światami, więc trzeba wiedzieć, jak się między tymi światami bezpiecznie poruszać. Tak. Co jeszcze ciekawe, w hoodoo się pojawiają również podkowy i ich wykorzystanie, gdzie ona zachowuje swój charakter ochronny i progowy, ale też często jest takim właśnie talizmanem szczęścia, magnesem szczęścia i ochrony. I to jest wszystko tak naprawdę wzięte z magii europejskiej. Ja wielokrotnie mówiłem, że tradycje hoodoo się inspirowały magią europejską, czy w ogóle ATR mocno się inspirował magią europejską. Także nie jest nic dziwnego w tym, że czasem na przykład ja czy inni czarownicy się inspirujemy hoodoo. No to jest po prostu taka, powiedzmy, wymiana magiczna, czy też kulturowa, tak? Co jeszcze ciekawego mogę wam powiedzieć o podkowie? To jest fakt, że większość współczesnych interpretacji podkowy jako uniwersalnego symbolu szczęścia, albo są jakieś takie też w ogóle skojarzenia z księżycem, tak? Na zasadzie chyba tylko kształtu, one są totalnie ahistoryczne. Ona nigdy nie była tak rozumiana i w czarostwie tradycyjnym nie jest tak rozumiana, a najwyżej może być tak rozumiana we współczesnych jakichś nurtach czarostwa. Też jeżeli znajdziecie jakieś takie informacje, że się programuje intencje w podkowie, energetycznie ładuje podkowę, to wszystko są rzeczy, których tak naprawdę się nigdy nie praktykowało i my ich nie praktykujemy. Podkowa działa, ponieważ jest tym, czym jest. Ona po prostu działa w wyniku tego, że właśnie była na tym koniu, dotykała tej ziemi, działała, tak, była używana, etc. I tyle. Ta magia niejako w niej istnieje. No, czarostwo tradycyjne polega na wykorzystaniu magii, którą jakby mamy wokół siebie, a nie na to, żeby dodawać tutaj jakieś sensy, których nie ma. Natomiast jest też jeszcze taka ciekawa dyskusja, prawda? Ona się często pojawia współcześnie, czy podkowę nad drzwiami należy wieszać tak, czy tak, tak? I są zwolennicy jednego, drugiego nurtu i się często ze sobą kłócą. No to też jest takie nieporozumienie, ponieważ podkowę wieszono i tak, i tak. Jeżeli podkowę wieszamy w ten sposób nad drzwiami, więc tak jakby w górę, to oznacza to tyle, że ona jakby zabezpiecza, tak? Właśnie zamyka przejścia. Sprawia, że nic się nie przedostaje. Jeżeli ją tak natomiast umieszczamy, no to każdy, kto przechodzi przez nią, tak jakby przechodzi przez tą bramę, widzicie tutaj ją, prawda? No i w efekcie jest niejako oczyszczany ze wszystkich jakby negatywnych efektów, z jakichś duchów, które mogą go nękać, z jakichś, nie wiem, klątw, negatywnej energii różnego typu, etc., etc. Więc to po prostu od was zależy, czy ją umieścicie tak, czy ją umieścicie tak. Tutaj nie ma żadnej jakiejś świętej zasady, tak, która nie może być złamana. Oczywiście, no jeżeli ktoś sobie osobiście chce traktować podkowę jako symbol szczęścia, powodzenia i tak dalej, no to ja nie mówię, że nie ma do tego prawa, ma, tylko że no ja się wypowiadam jak zwykle o czarostwie tradycyjnym, o praktyce czarostwa tradycyjnego i raczej się opieram na tym, no, co my faktycznie robimy, prawda? Więc jakby w ramach czarostwa tradycyjnego, no podkowy się mniej więcej tak używa, jak wam przekazałem, natomiast w jakichś takich bardziej współczesnych nurtach magicznych, no zapewne się używa jej inaczej. Chwała tym, którzy jej tak używają. Szanuję, że tak powiem, odmienność każdej praktyki. Myślę, że każdy ma prawo poszukiwać własnych rozwiązań, tak? No dobrze, podsumowując, pamiętajcie po prostu przede wszystkim, że podkowa nie otwiera światów, nie rzuca zaklęć, nie działa aktywnie. Podkowa po prostu światy i ścieżki zamyka, nie przywołuje, odcina i właśnie dlatego paradoksalnie jest jednym z najbezpieczniejszych i najtrwalszych elementów tradycyjnej praktyki czarostwa. Mam nadzieję, że udało mi się to tutaj jasno przedstawić. No dobrze, moi drodzy, ja wam na dzisiaj dziękuję. Natomiast gdybyście jeszcze chcieli może kiedyś usłyszeć o jakichś elementach związanych właśnie z magią związaną z koniem, to ja bardzo chętnie jestem w stanie wam o tym opowiedzieć, bo to jest też cały bardzo ciekawy temat. I pamiętajcie oczywiście o tym, żeby dać łapkę w górę. Jeżeli odcinek wam się podobał, łapki w górę są zawsze cenne, także warto napisać coś, skrobnąć, dobre słowo i tak dalej. Jest to zawsze dla mnie paliwem do dalszej pracy. Pamiętajcie również o tym, że wydałem książkę Smoczy Skarb Vademecum Czarostwa Tradycyjnego, do której link do jej zakupu znajdziecie w opisie filmu. Zachęcam, jeżeli kogoś interesują takie tematy. No i oczywiście możecie zawsze podziękować na Kup mi kawę lub dołączyć do ekipy wsparcia. Ja gorąco, jak zawsze, dziękuję mojej ekipie wsparcia za to, że ze mną jesteście. Co daje dostęp do różnego rodzaju unikalnych materiałów z Kuchni Czarownika, także takich bardziej rytualnych. Ja zaś na dzisiaj już będę znikał, no i do następnego zaklęcia!